Przepiękny barokowy kościół w Wenecji. Jakie ciekawe zdobienia. Coś fantastycznego. Próbuję wejść do niego, może mi się uda wejść do niego. Wchodzę. O, już jestem w środku. Stopnie były, ale przepiękny kościół. A, i już jestem w środku. Już widać, ale cudowny obraz. Jakie ciekawe wnętrze. Ależ przepiękne wnętrze. Ha, piękny barok. Cudowne wnętrze. Jaki kościół. Przepiękny. Tylko podziwiać. A tu jakiś papież siedzi na tronie. Jakiś przepiękny. I prezbiterium. Ten obraz bym chciał w prezbiterium sfilmować. Przepiękny Pan Jezus zmartwychwstały. Przepiękny kościół. Przepiękny kościół. Już się wszystko zamyka, bo chyba się kończy. Cudowny kościół. A tu się palą lampki, bo takie czerwone to jest adoracja Matki Boskiej. Widać wyraźnie figurkę Matki Boskiej. Adoracja. Przepiękny kościół.